Witam Cię na moim kanale. Cieszę się, że tutaj jesteś, a skoro tu trafiłeś, to oznacza, że pragniesz od życia czegoś więcej niż inni. Mam na imię Marek i jestem duchownym Kościoła katolickiego. Idąc za słowami świętego Augustyna, tym was karmię, czym sam żyję, pragnę w tej przestrzeni podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Zachęcam Cię, byś słuchając Bożego Słowa spojrzał na codzienne, z pozoru banalne sytuacje przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię zatem do wysłuchania tych treści, a jeśli uznasz je za wartościowe i godne polecenia, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. Jest takie zdanie, które często przytaczam i powtarzam. Kiedy się ludzi pyta pod koniec życia, czego najbardziej żałują, to z reguły odpowiadają tego, co mogliśmy zrobić, a nie zrobiliśmy. Ludzie żałują czasami, że mieli jakąś okazję, a jej nie wykorzystali. Lepiej żałować, że się coś zrobiło, niż żałować, że się czegoś nie zrobiło. Taką dewizę mam w życiu, ją wyznaję i próbuję żyć zgodnie z nią. W ubiegłym roku, na początku roku, mój taki serdeczny znajomy, którego nazywam moim młodszym bratem, a on z kolei mówi do mnie starszy bracie, jego brat zginął w wypadku motocyklowym i nie ma rodzeństwa, więc jestem przyszywanym bratem. Zwrócił się do mnie z prośbą, zapytał, czy nie chciałbym z nim pojechać na wakacje. Bardzo kusząca propozycja. On marzył całe życie o tym, żeby kupić sobie takie auto terenowe, dozbroić się, wyciągarka, namioty, różne inne rzeczy, ładnie okleić i pojechać taki wyjazd offroadowy. I miał taką propozycję, wyjazd do Albanii. Bardzo kusząca. Proponował swojej żonie, dzieciom. Nikt nie chciał z nim jechać. Mówi, pojedziesz ze mną? Pytam, ile to kosztuje? No i podał cenę, mówię, wiesz, nie uniosę, to poza moim zasięgiem finansowym. Ale nalegał i mówił, że mi pomoże. No i tak namawiał, że namówił. I pojechałem z nim na ten wyjazd. Powiem wam, było to jedno z ciekawszych doświadczeń w moim życiu. Nie wiem, czy wiecie, ale Albania jest jeszcze krajem takim niedotkniętym turystycznie. Są tam takie miejsca, w których czas się naprawdę zatrzymał w miejscu. I pamiętam taki wieczór, kiedy zjechaliśmy już z gór i mieliśmy tego dnia nocleg zaplanowany po prostu w terenie.
Wjechaliśmy na taką dolinę, która była otoczona górami. I gdy tam wjechaliśmy, naszym oczom ukazał się niesamowity widok. Potężna łąka, pełna tysiąca kwiatów. Ja po covidzie mam przytępiony zmysł smaku, węchu, ale pamiętam, gdy tam wjechaliśmy i te koła robiły takie ślady po tej łące, aż bolało serce. Poczułem niesamowity zapach kwiatów. Potem chodziłem po tej łące i nie mogłem się, że tak powiem, nawąchać. Niesamowite doświadczenie. I pamiętam tę noc, którą spędziliśmy pod gołym niebem, kiedy leżałem i patrzyłem w niebo, naokoło było góry, żadnych świateł z zewnątrz. Widziałem tysiące gwiazd na tym niebie. Niezapomniane wrażenie. Rano wstałem wcześniej i poszedłem na górę, aby zobaczyć wschód słońca. A kiedy wracałem, moim oczom ukazał się następujący widok. Zobaczyłem pasterza, który szedł ze stadem kóz i owiec przez tę dolinę. Niesamowite wrażenie. Po raz pierwszy w życiu widziałem pasterza i stado. To stado, o którym mówił Jezus. Kiedy mówi o sądzie ostatecznym, że owce oddzieli po prawej, kozły po lewej swojej stronie. Przypomniała mi się ta Ewangelia i uzmysłowiłem sobie, że Jezus oglądał tego typu sytuację. Dlatego nawiązał do tego motywu dobrego pasterza i w dzisiejszym fragmencie Ewangelii, który usłyszeliśmy, powiedział słowa: ja jestem dobrym pasterzem. Wiedział, o czym mówi, wiedział, do czego się odwołuje. Dlaczego wam o tym mówię? Dobry pasterz. Zapytałem dzisiaj dziewczynkę ośmioletnią, mówię: Kasia, czy ty wiesz, kto to jest pasterz? Spojrzała na mnie i kręci głową. Zapytałem dwóch chłopców starszych od niej, czy widzieli kiedyś pasterza, wiedzą, kto to jest pasterz. Kręcą głową. Nie znają tej rzeczywistości. Kiedy się pyta dzisiaj dzieci, skąd się bierze mleko albo ser, co mówią? Z Żabki, z Dina albo z innego sklepu. Ta rzeczywistość jest im obca, zupełnie obca. Jezus nazywał siebie dobrym pasterzem i wytłumaczył, na czym polega bycie dobrym pasterzem. Ale zanim do tego nawiążę, to chciałbym się z wami podzielić takimi spostrzeżeniami. Przejrzałem trochę literaturę pod kątem motywu dobrego pasterza. Jak się okazało, jest on obecny i pojawia się w różnych kulturach i w różnych religiach na całym świecie. Na przykład w judaizmie, w Starym Testamencie Bóg jest przedstawiany jako pasterz Izraela. Troszczy się o swój lud, tak jak pasterz troszczy się o swoje owce. Psalm 23 rozpoczyna się od słów: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie.
W islamie motyw dobrego pasterza może być związany z atrybutami Boga. Boga, który jest miłosierny, Boga, który jest opiekuńczy, Boga, który się po prostu interesuje swoim stworzeniem. W chrześcijaństwie, judaizmie i w islamie jest to bardzo podobnie. W mitologii greckiej ten motyw nie występuje bezpośrednio, ale jednak legendarna postać z mitologii greckiej Orfeusz jest kojarzony i przedstawiany jako dobry pasterz. Piękna jest jego historia i miłość do Eurydyki, która gdy zaginęła, on poszukiwał jej. I jest przedstawiany w ikonografii jako pasterz, który trzyma na swoich ramionach albo na swojej szyi owieczkę. W buddyzmie również nie ma bezpośredniego motywu dobrego pasterza, ale w naukach buddyjskich podkreśla się takie cnoty jak miłosierdzie, współczucie, troskę o wszystkie istoty żywe. Ale wracamy do chrześcijaństwa. Nowy Testament, Ewangelia Jana, fragment, który dzisiaj usłyszeliśmy, mówi o tym, że Jezus jest dobrym pasterzem, czyli tym, który zna owce swoje, troszczy się o nie i jest skłonny oddać za nie swoje życie. Dobry pasterz. Ja myślę, że ten motyw można byłoby rozciągnąć także na inne sfery naszego życia, choćby nawet na rodzinę. To ojciec powinien być dobrym pasterzem, troszczyć się o swoją rodzinę, o jej członków, zabiegać o jej dobro. Mam takie przykre doświadczenia i słyszałem wiele bardzo smutnych historii, kiedy załóżmy w rodzinie pojawia się jakiś problem, jakaś choroba, rodzi się dziecko niepełnosprawne, to taki ojciec zostawia tę rodzinę, swoją żonę, swoje dziecko. To nie jest dobry pasterz, to jest pastuch. To jest pastuch. Ale też ten motyw dobrego pasterza można przenieść na inne dziedziny życia, na pracę, gdzie szef firmy, dyrektor odpowiedzialny jest też dobrym pasterzem, zna swoje owce. To bardzo ważny motyw znać, wiedzieć, kto kim jest, na co go stać, co można mu zaproponować, co można z niego jeszcze wykrzesać w tego pozytywnym słowa znaczeniu. I na wiele innych dziedzin życia, również na kwestię Kościoła. Zresztą motyw dobrego pasterza odnosi się również do roli duchowych przywódców w chrześcijaństwie, którzy powinni naśladować Jezusa, dobrego pasterza, to znaczy troskliwego, opiekuńczego, oddanego przywódcy, dbającego o dobro swojej wspólnoty, prowadząc ją i wspierając jej członków w drodze do zbawienia. Czy tak jest?
Tak być powinno. Na kartach Pisma Świętego nie brakuje tekstów, które nawiązują do motywu pasterza. W Starym Testamencie, w Księdze Ezechiela, w rozdziale 34, wiersze 2-4 znalazłem takie słowa. Jest to skarga Boga. Tak mówi Pan Bóg. Biada pasterzom Izraela, którzy sami siebie pasą. Czyż pasterze nie powinni paść owiec? Nakarmiliście się mlekiem, odzialiście się wełną, zabiliście tłuste zwierzęta, jednakże owiec nie paśliście. Słabej nie wzmacnialiście, o zdrowie chorej nie dbaliście, skaleczonej nie opatrywaliście, zbłąkanej nie sprowadziliście z powrotem, zagubionej nie odszukaliście, a z przemocą i okrucieństwem obchodziliście się z nimi. Jakże aktualne, także i w naszych dzisiejszych czasach. Moi drodzy, Niedziela Dobrego Pasterza to dzień modlitwy o powołania. Kiedy myślałem o powołaniu, moją uwagę przykuł tekst z kalendarza. To jest myśl na dzisiaj. Ja jej nie szukałem. Po prostu otworzyłem i ją znalazłem. I chcę ją teraz przytoczyć. Zamiast pytać młodych ludzi, kim chcą zostać, zapytaj ich, kogo podziwiają. Kogo podziwiają? Ja miałem to szczęście, że urodziłem się w czasach, kiedy papieżem był Jan Paweł II. Ja podziwiałem tego człowieka. W mojej parafii byli różni księża, ale pamiętam tylko dwóch, tych pozytywnych, Ryszarda i Andrzeja, którzy mieli z nami relacje, byli blisko, troszczyli się o nas, byli dobrymi pasterzami. I gdy przyszedł moment decyzji po maturze, co dalej robić, w którą stronę pójść, nie miałem żadnych wątpliwości, bo podziwiałem pewnych ludzi i chciałem być podobnie jak oni, takim księdzem. Z ubolewaniem patrzę dzisiaj na Kościół. Szukam autorytetów, szukam ludzi, których mógłbym podziwiać. Potrzebuję tego i myślę, że decyzja o wyborze drogi wielu młodych ludzi jest od tego uzależniona. Wiecie, jaki jest dzisiaj klimat wokół Kościoła, ludzi Kościoła? To nie sprzyja decyzjom pozytywnym, by wybrać tę drogę życia. Dlatego to wołanie, ta prośba Jezusa, proście Pana żniwa, aby wyprawił robotników na swoje żniwo, jest jak mało kiedy dzisiaj aktualna i potrzebna. Zachęcam Was do modlitwy w tej właśnie intencji. Amen. Dziękuję i jestem wdzięczny za Twoją obecność tutaj. Mam nadzieję, że przekazane przeze mnie treści wniosą coś dobrego do Twojego życia i skłonią do refleksji. Możesz także zdecydować o wsparciu mojej działalności poprzez postawienie mi wirtualnej kawy. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. Do usłyszenia i do zobaczenia.